Elo, elo, 12 kozlo, pozdro. Dzisiaj witam w dniu 55. Północ 23. Miały być sekundówki, jednakże no coraz gorzej. W sensie też jest coś takiego, że ten tydzień był taki. Trafiły się akurat takie materiały. Dart przejebany, bo dźwięk się, to już mówiłem. Plus punktacja jeszcze w nim doszła. No jestem trochę zrezygnowany. Muszę wam szczerze powiedzieć. Ciężko mi jest się poddać, ale no na każdej płaszczyźnie już to się zaczyna robić takie ciężkie, że na przykład teraz cierpią na tym treningi. Może ta zmiana na tryb dzienny, w sensie żeby wstawać rano, się nie przekłada. No widzicie, ja nawet unikam kamery, bo ja się boję wam spojrzeć w oczy, kurwa, i mówić takie rzeczy cały czas, co nie? No ale nie mam innego wyboru, kurwa. Musicie też zrozumieć to, że ja nagrywam z dnia na dzień. Jeżeli jest chujowo przez cały tydzień, to muszę wam dawać takie coś, że jest chujowo, no. Jest kurwa taki kryzys, że to chuj, no ja myślałem, że wcześniej ja miałem kryzysy, a to pikuś w porównaniu do tego, co się teraz odpierdala. Ale to, no to jest to bardziej, że tryb cały pozmieniałem, nie? Poprzekładałem parę rzeczy, czyli jak więcej pośpię, przełożę w pracy dam kurwa 120%, to wtedy treningi chujnia, daily chujnia. I to tak w kółko, nie? Więc czy jest sens? Serio, czy jest sens? Jeżeli wy nie jesteście zadowoleni, ja nie jestem zadowolony, nikt nie jest zadowolony, czajcie w jakie błędne koło wpadłem? To czy jest tego sens w ogóle robienia dalej? Zastanówcie się, ja się też zastanawiam cały czas, ale dopóki nie znajdę stuprocentowej odpowiedzi, no to nie będę przerywał, nie? Chociażby miały iść takie odcinki, no to no dołująca staje się ta seria. Tak jak pogoda. No nie wiem jak mam robić więcej, jednocześnie nie mając chwili wytchnienia. Bardzo obciążające dla głowy, bardzo, bardzo. Nie róbcie, nie róbcie tak jak ja nigdy. Zabrałem dzisiaj od senseja zrobić kilka serii wychyłów. Powiedział, że bez sensu, żebym robił teraz normalny trening, też o tej godzinie i też w stanie, jakim jestem. Dodatkowo baza do zrobienia i tyle. Lećmy z tym. Mam bardzo dużo przemyśleń, z którymi ciężko mi jest się pogodzić, powiem wam, ale to po serii.
Po pierwsze, że ja też nie chcę wychodzić na osobę, która właśnie w ten sposób podchodzi do tego wszystkiego. Jestem dosyć ambitny, ale no kurwa, no widzicie, co się odpierdala, nie? Serio bym chciał kontynuować tą serię, ale no jak ja mam ją kontynuować, że cały czas wam narzekać? To też mi już wchodzi tak na banie, że wiecie, co odcinek narzekanie, o, bo to, bo tamto. I nie wiem, czy ja mam zamilknąć po prostu na tych seriach. Czułem na to, że ten tydzień będzie takim odrodzeniem trochę, a tu no Wagner przejmuje i mnie. Głupio jest mi o tym mówić, ale to też jest coś takiego, zobaczcie. Wyobraźcie sobie to, wstaję z rana, jadę do firmy, siadam do montażu, ewentualnie mam spotkania, ewentualnie mam nagrywki i robię to do końca dnia praktycznie, mniej więcej tak do 20, 21. Następnie kończę daily, później robię trening i to jest mój cały dzień. Ja nawet nie mam nic innego, o czym ja mógłbym tu z wami rozmawiać, czajcie. Ja nie mam tematów, ja nic nie wiem. Ja się czuję, że stoję w miejscu i tylko rozwijam się treningowo i tak sam ze sobą, że robię coś, ale tak poza tym to czuję się taki kurwa w miejscu, jakbym stał, jakbym nie wiedział, co się dzieje u mojej rodziny, znajomych, nic, totalnie, wiem tylko co tutaj. I nie wiem, czy to już jest dobre, ale to mi tak kryje banie. I no jedyne, co ja wam, o czym mogę powiedzieć, to właśnie takie spostrzeżenia, że ja mam wrażenie, że nic nie wiem, tylko wiem, co się dzieje w tej serii na kanałach WK i tyle, nie? To jest teoretycznie już tylko do lutego, jestem prawie w połowie, gdzieś za tydzień będzie już połowa, więc drugie tyle. Zobaczę, może jutro będzie ten czas, gdy trochę nadrobię, ale już sam tracę w to nadzieję. Ja nawet jak nadrobię, to i tak nie nadrobię, bo się zaraz pojawiają nowe rzeczy. I robię serię. No i kwintesencją tego właśnie, co mówię, jest to, że jak ja mam wam tu inny content dać, jak tak się czuję, wiem tylko tyle, co wiem i mogę tylko trenować. Większość tematów już przegadałem tutaj na kanale, co ja mam od nowa gadać? Serio schizofrenii dostaję. Albo jakiejś innej choroby psychicznej. Może to jest jakaś nowa choroba psychiczna? Nie wiem.
Zero skupienia, zero skupienia. Moja głowa krąży, tylko taka panika jest, wiecie, co robić, co robić, co robić. Bo wy też, no ja wam tu nie mogę wielu rzeczy mówić tak jakby. Staram wam się dużo i tak mówić, ale wielu rzeczy wam tak jakby nie mogę. No wiecie, o co chodzi. I kurwa, te rzeczy też tak mi mącą i mącą i... Nie. Pewnie już jest połowa filmu, ale no jeżeli ktoś nie chce oglądać pierdolenia o tym, jak kurwa jest ciężko, to no po prostu wyłączcie ten film. On musi być, bo seria musi trwać, <laughs> ale tu więcej nic ja dzisiaj nie powiem, kurwa. Jestem w złym stanie, nie będę gadał, kurwa, wam nie wiem o czym nawet.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Dalej nie widzę pytań, oprócz jednego. Czy 12 przed kozlo oznacza wielkość siurdaka? Ja nie wiem, czy to już jest to, że ja mam to już powiedzieć i zakończyć tą serię? No bo na koniec się dowiecie. Więc powiem wam, ale po serii.
No i ostatnia seria na dzisiaj. <laughs> Zastanawiam mnie tylko, kurwa, teraz, po tym, jak wrócić na normalny trening. Już myślałem, że w poniedziałek, wiecie, że tu zagrzew, wszystko nagle się ułoży, że tak znowu wpłyniemy w tą serię. A teraz to już jestem taki, kurwa, nie <laughs> wiem jak ja mam później normalnie, no normalnie wrócić z serią, bo to muszę zrobić z dnia na dzień, a mam wrażenie, że wiecie. A, chuj tam. Brzuszek i do domu. Widzimy się w łóżku. Jestem właśnie w trakcie montowania tego nieszczęsnego odcinka. No trochę aż się przykro robi. No dzisiaj już jest dużo lepiej, tak wam powiem na zaś, żebyście też się nie martwili jakoś. Serio, tak dużo lepiej. Już ochłonąłem, emocje spadły. Tutaj naprawdę było dużo, bardzo dużo emocji. Mimo że może wam to nie oddaje tak, bo nie byliście w takiej sytuacji i też nie wiecie, jak to wygląda, ale no Naprawdę ciężko, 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 no tak jak widać, ja wczoraj byłem no rozpaczony, co nie? Dzisiaj już jest dużo lepiej i dlatego też odzywam się tutaj, bo ja już wtedy wleciał już taki Wagner tamtego dnia, że na wieczór ja no już kurwa nie wiem czemu, ale no nie chciałem już nagrywać, co nie? Już aż tak było źle. Ach, no dobrze, że to przetrwałem, bo no dziwne, ale serio byłem na skraju i to jest kwestia, wiecie, tylko jednego dnia, bo to było dosłownie równo wczoraj, bo teraz wybiła północ. Nie wiem, nie wiem. Ale jest zapasik dzisiaj zrobiony, czyli już mam odcinek na jutro na 15. Ten, który właśnie teraz słuchacie, więc nie poddałem się i serio dzisiaj no nadrobiłem, tak jak mówiłem na tym odcinku, że będę chciał to nadrobić, to dzisiaj się udało, dzisiaj wypuściłem odcinek i zmontowałem na zaś odcinek. Trening dzisiaj, a chuj, nie będę wam spoilerował, wiecie? No aż mi się przykro robi, jak na to patrzę, bo trochę takiego Wagnera widzę, nie? Ale z drugiej strony to też jest po prostu natłok tej pracy, nie? Tyle, no co ja wam będę tutaj pierdolił, po prostu siła i honor.